Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Marcin Wodecki. Dzisiaj odpowiem na kilka pytań. E, nie mam jakichś takich, e, które by e, dawały o sukces, że tak powiem. Dzień przed meczem to e, do, e, dobrze się e, odżywiać i zjeść dobry obiad, śniadanie, kolacja i tak dalej. Także nie mam jakichś tam swoich rytuałów. Alessandro Del Piero. <laughs> Typowa dycha. Yy, także na nim się wzorowałem. Hmm. Tych trenerów miałem bardzo dużo. Od każdego trenera po kolei. Yy, coś tam wniosłem z treningu, z, z gry. Czesław Michniewicz, Adam Nawałka, paru innych też trenerów było bardzo dobrych. Także nie chciałbym nikogo urazić, bo od każdego coś się nauczyłem. No na pewno Ekstraklasa i, i to w Górniku Zabrze czy w Podbeskidziu Bielsko-Biała, gdzie utrzymaliśmy się w ostatnim meczu z Widzewem Łódź, gdzie wygraliśmy dwa jeden i to dało nam utrzymanie. I taka adrenalina w takim wszystkim tym życiu piłkarskim i, i to najbardziej wspominam. Było też Odra Wodzisław, Górnik Zabrze, no i Podbeskidzie, to były takie zespoły, gdzie bardzo fajnie wspominam. Nie przywiązuję, można tak powiedzieć, na to uwagi, bo jest dużo na pewno dobrych piłkarzy, ale skupiam się na boisku e, tylko na sobie. Nie powiem, bo nie wiem. <laughs> Na pewno spędzić e, czas z rodzinką, e, w ogródku, grilla odpalić, poopalać się, wyjechać gdzieś w góry, pochodzić sobie, także takie wolne, wolne chwile spędzam. No myślę, że najbardziej to chyba Jakub Rosiak. Ma potencjał, jest młody, także mam nadzieję, że będzie się rozwijał i, i coś pokaże w piłce.
No, na pewno od piosenki Pszczółka Maja, gdzie Zbigniew Wodecki śpiewał. To jest jedna rzecz, a druga, no też taki byłem i jestem, może, <laughs> znaczy jestem cały czas wesołym chłopakiem i nie lubię się nie uśmiechać. <laughs> Także taka pszczółeczka wyszło, że pszczółka, pszczółka, trenerzy zaczynali w Górniku Zabrze na mnie tak mówić, no i, i trzyma się to do teraz, także to na pewno cieszy.
Cześć wszystkim, nazywam się Patryk Dudziński i odpowiem Wam na kilka pytań. Moim piłkarskim idolem w dzieciństwie Marcin Wodecki był trochę za młody, ale pytanie numer osiem, największy wariat, z którym grałem, no to jest tu kilku. Choćby Krzysiu Krzyżok, Kuba Białas ma coś takiego troszeczkę z wariata, ale myślę, oczywiście w sensie pozytywnym.